Witam wszystkich bardzo serdecznie, panie i panów. Dzisiaj zagramy sobie w Atlas Fallen z Bigosem. Ja na razie gram sam. Ten odcinek akurat będzie, pierwszy będzie sam, jak będę grał, no bo muszę odblokować kooperację i tak dalej. A już następny odcinek już będzie z Bigosem w kopie. Od momentu, od którego odblokuję kopa, to już będę grał z Bigosem. Także ten odcinek to jest taki wstępny. Nie będzie tutaj Bigosa głosu, ja postaram się dojść do kooperacji i jak dojdę tylko do kooperacji, nieważne czy to zajmie tam dwadzieścia minut, trzydzieści, czterdzieści, może więcej, w tym momencie jakby yy, kończy się ten odcinek i następny już będzie nasza kooperacja. Ja też zapraszam yy, na nasze streamy z Atlasa. Powinny teraz być yy, codziennie. Także możecie wyszukiwać informacji o tym u Bigosa, bo on będzie powiadamiał, a ja będę na bieżąco nagrywał jakby odcinek kopowy z nim, ze streama. Dobrze, to dziękuję wam za wysłuchanie i lecimy sobie. Nowa gra, normalny, trudny, łatwy. Wiecie co, ja powiem wam tak, ponieważ ja nie jestem fanem pustynnych gier, przyznam się do tego szczerze. Tą grę sobie zagrać chciałem, no bo się wydaje takim, no tam boss, boss fightami i tak dalej. Mm, ja po prostu chcę tą grę po prostu sobie ograć, zagrać, przejść, skończyć, bo wydawała mi się ciekawa, jeżeli chodzi o kombat, natomiast ja nie jestem fanem pustyni i ustawiam sobie łatwy w związku z tym. Ja przynajmniej będę grał na łatwym. Bodajże każdy, kto ustawia sobie poziom trudności, ma własny. Czyli ja na przykład będę miał łatwo, Bigos ustawi sobie trudny czy średni, on ma średni czy trudny. Nawet jak mamy kooperację, to nie zmienia to nic. Każdy ma swój poziom trudności. Z tego co czytałem. A czy tak będzie? Zobaczymy. Zapraszam.
Every grain of essence holds eternity. Just a small thing, but brimming with life. Essence is not meant for mortals. It is meant for Thelos, the god who demands essence. So we oblige, as we have done for centuries, by pledging our lives to Thelos, by bowing our heads.
But I will bow no longer. On the day the light dimmed, I set things in motion. I knew there would be fighting. I knew there would be death. Wraiths, enraged by the darkened sun, would take the innocent. But I took that bet. A gamble with a steep price, hoping that they would awaken.
Where, where am I? What is this? This light. It calls me.
No, responsywność jest dobra, nawet szybko bym powiedział. Dobra. Nie no, kamera chodzi lepiej nawet niż w finalu, to mogę już powiedzieć, szybsza jest. Taka mniej ociężała. Szybciej się obraca, co jest dobre. No taki mam. Jakiś tam. O, jest unik. Na tym przycisku co w finalu. Rozumiem. Okej, to jakaś zbroja jest. No, Atlas będzie się pojawiał jednocześnie z finalem. Niestety. Tak musi być, bo no, jest premiera Atlasa i ja chcę jakby jednocześnie wypuszczać na premierę Atlasa. Final już dawno miał premierę, no ale już wychodził u mnie na kanale, to musi dalej wychodzić. Teraz już tego nie powstrzymam. No Atlas będzie grą dwudziestogodzinną także, a jeszcze będziemy w kopie grali z Bigosem, więc ja podejrzewam, że nam to szybciej się zejdzie niż dwadzieścia godzin. Tam piętnaście dwadzieścia godzin ma trwać ta gra. No zobaczymy, czy będziemy chcieli tak eksplorować i robić poboczne zadania. No dwadzieścia godzin to jest malutko. Umówmy się.
My w Remnantach graliśmy dłużej.
I am not alone.
O, jest sprint. Coś, czego w finalu nie ma. No jak, jak tego mi brakuje w finalu. Dobra, walczy się co najmniej przyjemnie. Jest lokowanie. Dobrze. Dobrze, już, już mi podoba się feeling trochę kombatu. Już jest taki, nie wiem jak wam to opisać. Płynnie to wszystko działa. No i gra też dobrze chodzi.
I can hear you. Where are you?
No, więcej potworów. Okej.
These creatures, they are trying to keep me here.
O, jest przekierowanie celu.
No, someone is trying to keep me.
L jeden, L dwa, L... Nie, no dobre, dobre.
Wait, this is familiar.
Ja chcę jeszcze raz. Aha, nie mogę tego użyć tak szybko.
It keeps repeating.
W porządku. Oj, no i co teraz?
Curse this realm!
Okej. Chciałem zobaczyć, co się stanie, jak spadnę. No nic się nie stało.
No, no,
O! Ja, ja nie ucie- ja nie chcę uciekać.
no, I will not go back. You, can you help me? Who are you?
Okej, no i co? Już, już, już tworzymy postać, tak? Ogólne. Okej. Widzę, że
The Queen?
Knowledge for knowledge. The world will change, one way or another.
Dobrze. Teraz tak. Ja będę łysy. A zrobimy sobie, no jak mamy topora, to takiego robimy sobie, nie wiem, czy to jest czarny w ogóle, nie, no to nie jest czarny. To bliżej temu do ciemnego koloru. Dobra, odcień skóry. Murzyn z czarną brodą, no. A może na Chińczyka. Tak się tekstury przeładowują dziwnie. Dobra, ja sobie dam. Tak se damy? Taki kolor skóry, czy ten lepszy był? Ten chyba jest taki lżejszy. Policzki. Takie chyba wolę, bo to bardziej ragnarowe jest. Mm. Ten podbródek dobrze wy- chyba wygląda, co? Taka, taka ta broda jest wtedy, nie wiem, niewypchnięta taka. Bo tu takie są wypchnięte. Ta jest taka rozciągnięta trochę w dół. No, taką sobie weźmiemy. I teraz czoło. To ma dla mnie znaczenie. Że to jest ważne rzeczy są. Dobra, takie, bo to jest najbardziej normalne. I oczy. Coś im te oczy średnio wyszły. Powiem wam szczerze. To są, to jest próba zrobienia oczu, ale jedne z gorszych oczu, jakie ja w grach widziałem. Damy sobie co? Ragnarowe takie, co? O, takie mogą być brwi, jak najbardziej, to się zgadza. Rysy twarzy, nos teraz.
O! Powiem wam, że te, nos, te nosy, nosy im dobrze wyszły, to mogę przyznać. W miarę okej, te nosy są ze trzy, które nawet mi odpowiadają. Weźmiemy takiego chyba solidnego kinola, co? Takiego jakiegoś. Duży nos chyba musi być, czy nie? Wziąć taki. A może normalny weźmiemy. Usta. No właśnie. To wszystko ma znaczenie, przecież jak ja będę wyglądał. To jest chyba najbardziej normalne usta, bo tak. Te są takie małe. Te są już za duże. Te są takie średnie. Te są mega płaskie. Albo może weźmy normalne. No, te są za długie. Ja bym wziął te albo te, ale chyba wezmę te, bo te mniejsze się wydają lepsze. Uszy ja nie ruszam. Tak jak w każdej grze nigdy nie ruszam. Zielony, czerwony, żółty. Ja sobie wezmę niebieski. Zatwierdź postać. Kontynuuj. Nie atakuj zwierząt. No nie zdążyłem tego przeczytać. Dobra, jeszcze będzie czas na czytanie.
I can't lose you! Not now! The wraiths are coming! Please, wake up! Oh, thank the sun. Come, up with you. We have to move.
Tracker? What happened?
The caravan's been attacked by wraiths. I was looking for survivors, but I only found you.
I oczywiście jak założę hełm, to nie będzie widać.
Thank you for coming back for me. I was in this dream.
We're exposed out here. We need to get back to camp, now.
Witamy w kolonii. <laughs> Taki gotikowy klimat. Ty, no to mógłby być Gothic jeden. Serio mówię. Jest szaro, brudno, siwo.
We made it. Thank you for saving my life.
I'm a tracker. Finding lost people is what I do.
Still, you always have our backs. But why did this happen? This route has always been safe.
We didn't take our usual route.
The Queen changed our course at the last moment.
The Queen? Why should she care for one caravan?
I don't know. This has never happened before. These lands, they are cursed. Wraiths are everywhere.
But the guards, they should have protected us.
Hush, one's coming.
You! Unnamed! No loafing! Get back to work!
Bezimienny jeszcze. Czyli się zgadza.
We just escaped the storm. We... We need a moment.
Storm's out there. I'm right here. Move, or I'll throw you to the wraiths myself.
Go, child. The words of an unnamed mean nothing to his kind. Go. I'll be fine.
Oh, the way they speak to us.
This eclipse is an ill omen. The gods are on edge. Do not provoke them.
If they left us to die out there, someone needs to answer for that.
I agree, but now's not the time. Our people, they're beaten, bloodied, afraid. Talk to the others. We need to stick together. Try to keep the morale up or we'll die here.
We're strong. I know it. Together. I'll return.
Dobrze. To, czego ja jestem pewny. Samotne przemierzenie pustyni. Dostępna jest, te, dostępna jest teraz gra w trybie kooperacyjnym. Możesz zaprosić znajomego, aby dołączył do gry za pomocą zakładki kooperacja menu. Naciśnij. Aha, dobra, czyli od razu jest kop. Nie czekamy, tylko jest od razu kop. Kooperacja już tam jest na górze, widzę. I hostuj. Dobra, okej. W porządku. Dobra. Już mamy.
I could eat a moose, a whole moose. Could you help me out?
Okej, w porządku. Da się to zapisać? Nie, to już się zapisało. Okej, czyli samo się, jest autozapis. I jest ostatni save. Dobra, czyli ja nie mam wpływu, to jest taki... To jest to autozapisy. No dobra. Ile mi się... osiemnaście minut, dobra. Potraktujemy ten odcineczek jako wstęp. Dzisiaj oczywiście będzie stream o osiemnastej, czyli piętnastego. Jutro też powinien być stream, to już musicie obserwować u Bigosa na subskrypcji.
Is there any food left? There must be some. Could you help me out?
Muszę przyciszyć głosy, wam powiem tak, bo ja już zauważyłem, że, te, że już dźwięki są za głośne.
Muzyka na pewno. Tak, obetniemy z połowę, a głos to nawet więcej bym obciął i dobrze sły- słychać. Zaraz sobie sprawdzimy. Otoczenia. To niech będzie tak trochę wyżej, bo ja lubię otoczenie. Dobra. Teraz zagadajmy do niej. Kółkiem, dziwny przycisk.
Have you talked to the others?
Not yet. I wanted to talk to you first. So many were lost. And the...
Find Warden, Smith, and Herder.
I'll return.
Dobra. Na tym już kończę. Chciałem tylko zobaczyć, żeby przyciszyć grę, żeby nie była tak głośno, bo domyślam się, że te głosy były bardzo głośne, a jak ja mam jeszcze gadać z Bigosem i ma to się przebijać przez grę, no to to by nie było dobre.
Is there any food left? Can you do me a favor?
Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się od razu w następnym odcinku. Ten odcinek już będzie bardzo długi, no bo jak kooperację zagrałem z Bigosem, to będzie parę godzin. Trzymajcie się. Do następnego.